Molestowanie seksualne to każde zachowanie, które ma na celu degradację lub naruszenie drugiej osoby poprzez wykorzystanie jej seksualności czy cielesności, a nawet płci. Może mieć ono charakter werbalny, takie jak niepożądane komplementy albo niechciane komentarze, ale może mieć też charakter niewerbalny, na przykład naruszanie czyjegoś bezpieczeństwa i czyjejś cielesności bez zgody drugiej osoby, próby nawiązywania kontaktu fizycznego czy gwizdanie za kimś na korytarzu. Molestowaniem jest dotykanie kogoś bez zgody tej osoby. Molestowaniem jest podnoszenie ubrań bez zgody tej osoby. Molestowaniem jest naruszanie poczucia bezpieczeństwa drugiej osoby ze względu na jej płeć lub ciało. Ale molestowaniem jest też próba wymuszenia na kimś kontaktu seksualnego w zamian za jakiś profit. Niech to będzie przeniesienie terminu egzaminu, poprawienie oceny, czy nawet wydanie komuś notatek do nauki. Molestowania faktycznie częściej statystycznie doświadczają kobiety, a sprawcami częściej są mężczyźni, ale to nie znaczy, że mężczyzna nie może doświadczyć molestowania albo że kobieta nigdy nie będzie sprawczynią. Nigdy nie jest to wina ofiary, bo przy molestowaniu znaczenia nie mają ani wiek, ani ubiór, ani ciało, ani kolor oczu, ani stanowisko naukowe, ani pozycja na uniwersytecie. Winny zawsze jest sprawca, nigdy ofiara. Dlatego doświadczenia molestowania nie należy się wstydzić, a jeżeli jest taka potrzeba, to trzeba szukać pomocy. Molestowanie nie tylko narusza, czy też może naruszać przepisy kodeksu karnego, ale narusza też statut uniwersytecki. Na uniwersytecie nie ma i nigdy nie będzie zgody na naruszanie poczucia bezpieczeństwa, czy to studentów, czy pracowników i pracownic. Dlatego też zawsze będziemy reagować. Jako konsultantka do spraw przemocy seksualnej przyjmę zgłoszenie o molestowaniu czy naruszeniu czyjegoś bezpieczeństwa, pomogę uzyskać pomoc i pokieruję do odpowiednich organów w celu uzyskania sprawiedliwości i ukarania sprawcy. Można też udawać się do rzeczniczki akademickiej, która w razie czego poprowadzi sprawę wyżej. Istnieje też instytucja Komisji Antydyskryminacyjnej, która w razie czego rozpatrzy sprawę o molestowanie na najwyższym możliwym poziomie. Na uniwersytecie dbamy o bezpieczeństwo, ale to bezpieczeństwo to nasza wspólna sprawa. Nawet jeżeli bezpośrednio nie doświadczasz przemocy, ale coś widzisz, to zareaguj. Jeżeli słyszysz jakieś plotki o naruszeniach, o czymś dziwnym, niebezpiecznym, to daj nam znać. A my pomożemy, bo wszyscy jesteśmy równoważni.